Lecą.
Można pograć.
Tam macie całe dwa składy wam wylądowały.
<laughs>
To jest.
Otwieraj te drzwi.
Ty, Pulok tu jest na górze!
Nice.
Ej, tam na dachu jest na dachu jest koleś jeszcze jeden.
Jestem zajebiste.
Na dachu jest koleś, bez broni.
Ja mam broń jeszcze.
To za frajer przed bronią.
Tu jest koleś.
Kurwa, wchodzi mi.
Może jest dużo ludzi, ja pierdziu.
Kurwa! Już go miałem. Jeszcze dobija. Klozek, wejdziesz do góry, on ma loła. Ale nie wiem, czy to ty ma za broń w sumie.
Nice.
O, miał. Kurwa, no.
Ładny kolos.
Żeby się nie dobić.
<laughs> Gdzie jesteś, Seba?
Ja mam sypnę bronię troszeczkę.
Dlaczego ja tutaj sam zostałem? Pomocy! Biedny kolos, ratujcie mnie! Kurwa, ja porobię te kurwy, porobię te kurwy.
Tu jest...
Przyjdźcie tutaj do mnie.
Porobisz wszystkich. Postaram się, ale tu jest...
<laughs> Porobię.
Po drodze mam czterech typa jeszcze.
Nie, to siedź na razie tam.
Porobię te kurwy.
Tu jest dobrze.
Nie, nie, nie.
Tu jest dobrze. O, to są...
Kolos już ma AWM.
Nie no. Ten chłop miał farta z bronią. Ja VSS-a miałem 5 ammo. Jak miałem grać?
Jest. A, u mnie jest. Ja mam bipa.
Dobra, już idę. To jest Bambik.
Ja ginę.
Jest Bambi, a ma... Nie no, kolos.
Nie, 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 nie gin, proszę cię, nie rób mi tego, Sebastianie! Nie rób mi tego!
Ja pierdolę.
Dzięki Ricardo Bojanowi za 50 gwiazdek, piąteczka dla ciebie. Już idę, ty, jest
O.
Jeszcze żyję.
Pulok u mnie! O, dobra.
Dawaj do niego.
Spokojnie.
Szybko, nie bój się, nie bój się, przechodź.
Idę, uciekam z tego maina. Dzień dobry. Kurwa, uciekłem.
Dobra, to jesteśmy razem.
Mam dla ciebie to i mam dla ciebie to i 9 bandażem jeszcze.
Oj, oj, oj. Patrz, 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 skaczą po nas.
Obity?
Nie daj się.
Ja też?
Obity.
Żyj!
Obity. <laughs>
<laughs> Ja tylko 9 bandaży.
Ja. Może na maina się wrócicie w sumie.
No, jeszcze ktoś.
Jak jest pusty.
Nie.
No na dachu muszę coś zapierdolić.
Jest pusty, ale chuj z mainem.
Chuj z mainem.
No, wypadałoby gdzieś zrotować. Chodź tutaj za mną może. Pójdziemy sobie do tyłu.
Poczekaj, daj mi jeszcze 3 sekundy.
Gdzieś? Dobra. To poczekam tu na ciebie.
Trochę więcej. Jeszcze tylko napiję się pićko.
Dobra.
Dobra, już.
Walnij se, chlupnij se jeszcze. No chodź.
Tylko nie tak jak w Sylwestra.
Oj, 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 to nie. Bo by zgon był chyba.
Tak myślę.
Gdzie tu jest hełm jakiś? O, teczka. Na chwilę sobie cofniemy, potem wrócimy ich zabić.
To ja tam siódemki wyrzuciłem. Dobra. A Winchester, dobra, dobra.
Dobra. Ja mam UMP na razie tylko.
Dobra, Winchester.
Execute 1.45 KD. Kolos.
1,45? Nie, to chyba nie moje.
Tu twoje.
<laughs>
5,86 kolos. No, no, no.
A o, kolos, kurde.
No, no, no.
Widzisz, się streamuje, się gra, robi się te rumy i tak idzie.
Jeszcze Conqueror poziom 15? Ja pierdolę. <laughs>
Co ty myślisz? To trzeba być specjalnym.
Tak rośnie, no.
To trzeba umieć, proszę pana, to trzeba umieć. Ale po pierwsze to KD nie gra. I co ci, i co? Łyso ci teraz? Łyso ci? No.
<laughs>
Co tu się dzieje? Ty, o, apteczka, ty!
No ja mam 2,50 KD.
Znalazłem tajny pokój kolosa. Ja będę tutaj sobie zapraszał koleżanki.
Ja szukam hełmu i mogę ich zabić. O, jest hełm, super. Co, idziemy ich dednąć? O, kałaszek jeszcze, fajnie. O, jeszcze hełm dwójka.
Kurde, panie.
Superancko.
To ja sobie zjem.
Porządek sobie zrobię w inwentory.
Smacznego.
To tu.
Dziękuję.
Smacznego, smacznego, tak.
Dzięki.
A smacznego, Rycerku, smacznego.
Patrz.
A tylko żebyś tam się nie udławił, nie?
Patrz. 3. 3.
A do czego odliczamy?
A nie wiem, bo myślę, że tam kogoś złapię.
<laughs> A.
Ale jednak nie.
Dobra.
To wróciły nam skurwysyny na maina.
Ja tam sobie powoli już się wybieram. No.
Albo są przed nami.
Zajęli nam troszeczkę.
Przed nami, skurwysyn! Siedzisz tu! A to bot był. Albo ach, nie wiem.
To był typ chyba.
Typ był. Tak, typek.
On myślał, że będzie sobie tutaj mógł chodzić. Jakiś wybryk natury.
Nie pozwoliłeś mu, co? Tam są też typy.
Ara, muszę sobie zlutować to. Może... Tak, kara mi przyniósł. To był prawdziwy typek. Prawdziwy z krwi i kości. Ale niestety.
Mistrz świata, co? Bota tam jeszcze gdzieś masz z tyłu. A tam smoke to twój?
Mój. Bo ja sobie lutuję. Mam karę na szóstce.
Dobra.
Zaraz mu głowę urwie.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
A na górze są, tak?
Nie, tu boty się strzelają chyba w hangarze.
To gdzie mam patrzeć ogólnie?
Na mainie są jeszcze typy.
A na mainie są, dobra.
No i tam też możemy podejść zaraz w sumie. Tutaj są.
Już powoli się tam wybieram, że tak powiem.
Czekaj, czekaj, nie zostawiaj mnie. Już idę.
Nie, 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 spokojnie. Ja już zaczekam tutaj za rogiem, że tak powiem.
A mam tak środkiem iść? Czy środkiem? No tak tyłem, no tak tyłem.
No. Tam. Trochę środkiem, trochę tyłem.
Dobra.
Jak ci wygodnie.
Dobra. Jest dobrze.
Chodź, chodź. O, wyskoczył jeden. Pobity. Za murkiem biegnie. Biegnie dalej, ty. To jest jakiś kasztan.
Jest parówka.
Dobra, umarł. Umarł od razu. Jeszcze tam z drugiej strony są. Oho. Dobra.
Idziemy do tego budynku?
Na blokach są. Chodź, chodź, chodź od lewej. Nie, nie, nie. Bo tutaj nikogo nie ma chyba. Tam są. Trzeba ich zabić.
Zeskoczył z tego bloku. Po lewej stronie, na sam dół.
Dobra.
Pewnie HP stracił.
Możliwe.
Jak teraz?
Podejdziemy sobie tutaj, chodź.
Ale tam już się bardzo dużo dzieje.
No i dobrze. O, jest tutaj w środku.
Dwóch.
Hmm?
Słyszę, jak przeładowuję, albo to ty.
Na górze są. No.
Jeden.
Ładny, ładny. Dobra, czekaj, ja sobie wezmę drinki.
On tu jest! On tu był!
Nie, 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 wszedł z powrotem.
Dobra.
Sobie biorę drinka. Raszujesz? To dobrze.
A, przepraszam, że zraszowałem. Że nic nie mówiłem.
Nie, dobrze, dobrze. Jeszcze ktoś strzela gdzieś.
Ale nie, no powinienem powiedzieć, że raszuję. <laughs>
Nie no, dobrze, dobrze, zabiłeś, kurde. To się szanuje. A M24 tam masz, jak chcesz.
M24? Ja nie widzę.
No, w której skrzynce było?
Ja nie widzę. Jest, a ja miałem kara, no. Faktycznie. Nie dość, że ten jakiś tam głuchy, to jeszcze i ślepy. No dobrze, dobrze, czaty. Patrzcie się, uczcie się.
Oj tam, oj tam.
Uczcie się. No faktycznie.
No chodź, przejdziemy sobie, jak zlutujesz, to przejdziemy sobie na drugą stronę ulicy tutaj.
Już zlutowałem.
Tam jest kolej za murkiem, chciałbym go obejść i zabić.
Tu jest koleś za murkiem. A.
No, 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 tam gdzie zaznaczyłem. Wezmę jeszcze szóstkę. Chcesz czwórkę? Tu mam czwórkę.
Mam szóstkę, mam szóstkę. Dzięki Rysiu za followa.
A, dobra.
Witamy w rodzinie Kolosa, piąteczka. Dzięki Marcin, Kuba, Dawid, Ricardo, Marcin. Wszyscy dziękuję wam. Jesteście najlepsi. Jesteście wspaniali. Już biegnę, już biegnę.
Hmm?
Biegnę.
Chodź za mną taką samą trasą.
Tak.
Nie, tylko nie wiem, gdzie on. Polas.
Może ja go zabiłem tutaj.
Nie, nie, nie.
Że ja do nikogo nie strzelałem tam.
Po co tyle siódemek do kara? A no tak, za dużo miałem, muszę wyrzucić część, bo 100 mam. A to się nawet nie przyda więcej.
Poszedł gdzieś. Tam się strzelają, pewnie tam jest. Wezmę sobie beryla.
Ale to nie na mainie.
Tu jest. I jeszcze kolega. Bardzo ładnie. O to chodzi.
Parówki jakieś.
No.
<laughs> Gadam jak pros jakiś. <laughs> Parówki jakieś.
Możemy iść na tamtych.
<laughs> Jeśli wszyscy coś śmieszy na czacie, po czym co on gada, ale coś tam zabija, mam 5 kili.
<laughs> No. Ja też. Jest dobrze. Lecimy dalej.
Kurde, już niedługo będę już taki dobry.
PDX Kolosutron.
O kurde! PDX Armia Kolosa Kolosutron. Kurwa, panie.
Oni się tu gdzieś znajdują i w ogóle o. Za murkiem leży. Jeszcze jeden tam jest. Minimum. Uuu, jeszcze jeden z domku. Ładny, ładny. I ostatni został.
Poszedł spać.
Dobrze. Ja, że on przez ścianę strzela, czy mi się wydaje? Raszuje nas ktoś? Kurde, kolos, jakie dropshoty, co tu się dzieje?
Patrona zabiłeś! Patrona zabiłeś, ty 7 kili mam. Ty, to dzięki tobie dostałem dawkę pozytywnej energii, już umiem grać.
No. <laughs> Chodź tu, chodź tu, bo jeszcze więcej się szykuje. O.
Czekaj, czekaj, daj mi się nacieszyć. Kiedy ja 7 kili miałem?
Dobra, no.
Czaty.
<laughs> Walcz, walcz.
Święto, <laughs> święto.
Mamy też hajder, dobra.
Pa.
Lecimy.
<laughs> Nawet tamten gościu do mnie ani razu nie strzelił. Skurwy synu, teraz do mnie strzelił.
Wow. Lecz się, lecz się.
Dobra.
Ja nie wiem, gdzie on jest.
Gdzieś ta parówka jest tutaj.
Za murkiem chyba, nie? Tam przy tej... O, jest.
Tak, tak, tak.
Uważaj, uważaj.
Tak? Chcesz się tak bawić? Teraz wam pokażę, jak się 3 razy M24. No, 3, 2, 1, 1, 1. Nie, nie wystawi się. Nie, nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Smokuje się.
To on?
No tak.
To on.
<laughs> Ta.
No i co? No i co? I co teraz? Teraz leżysz. Teraz leżysz.
Kurwa, ja potem 5 wracam, a Kolos ma 7 kili.
To
Co to jest?
A wiesz co to się...
zobacz, nie?
A ty 8. A co to nie, no to normal.
Ale kolos
Wiesz co my tutaj
Ale że
jakie
odpierdalamy?
Kolos 7?
kurde...
O co chodzi?
Jakbyś widział, jakie dropshoty robi w ogóle, nie wiem, co się dzieje.
<laughs> Nie wiem, dostałem dawkę jakiejś energii.
Gościu wychyla, a kolos się położył.
Ja...
Niesamowite.
I zraszowałem tych dwóch gości. <laughs> Raszujesz?
No.
Tak. Później...
O nie!
O nie, proszę, nie zabijaj mnie! Później przepraszam, że zraszowałem.
Dobra, dobra.
Ani razu w was nie trafił.
<laughs> Przepraszam, że zraszowałem.
O co chodzi? Jakiś noob.
Nie wiem, czy on jest na dachu, czy piętro jakieś.
Na balkonie był.
Wezmę sobie w sumie. No.
Już nie pamiętam.
Nie
<laughs> Już nie pamiętam. <laughs>
Na którym? Bo tu masz dwa balkony. Chyba na tym górnym.
Nie wiem, górny.
Jest tam, no.
A na górny, górny.
Biorę sobie drinka. Tam chyba dwóch jest, wiesz?
Dawaj, Kolos. Pokaż, jak się strzela. Dawaj, dawaj. Odlicz jeszcze.
3, 2, 1. Ci na kurwę! Aj, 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 aj.
Dawaj.
Znowu po głowie.
O tak!
O kurwa.
Uuuu, uuu.
Mamy to czaty!
Ej, jak...
8. kill! <laughs> Pokazać wam
Nie.
Dobra, to się
czego was jeszcze nauczyć. Jak się z M24 strzela, już pokazałem. Z grubej M już pokazałem. Teraz granatem muszę tutaj coś zrobić. O, patrz! Kolejny pulok.
Dobra.
Dałeś na typów, kurwa. Jak Kolos robi... Ty, Kolos.
Ty, są na górze, są
Kolos zrobi 20 kili.
A może Kuba za siebie...
na górze, są na górze, są na górze.
Ej, nie no. Kuba gra za Kolosa, on tylko gada pewnie.
Ty, Kuba, dawaj tutaj.
No. Udaje, nie?
Kuba pije piwo ze mną dzisiaj.
<laughs> Dlatego Kuby nie ma. No, wszystko wyjaśnione.
Jesteście najlepsi! Pieniądze.
<laughs> Pieniądze.
Jesteście wspaniali! Pieniądze! Bo to wy. Armia Kolosa. Pieniądze. Chcieliście?
Popatrz. Po głowie jest. Jeszcze gdzieś od prawej. Dawaj trochę niżej zejdziemy.
Czekaj, pierdolę mu granata tak, żeby się nie pozbierał już nigdy w życiu.
Tak? Gdzie się nie pozbiera?
Nie, raczej nie trafię tym, ale przynajmniej będzie wiedział, że coś mam.
Dawaj, od prawej sobie pójdziemy.
O, ty! O, coś odrzuca, skurwysynek. <laughs> Coś odrzucił nam.
No, podniósł z podłogi i odrzucił. <laughs> To nie do nas chyba, nie? Dobra, chodź, przejdziemy. Mhm. O, jeszcze gdzieś od prawej.
Na górze, na boksach. Ty
Nice.
Ja pierdolę, Kolos, co ty
skurwysynu.
Kolos jest tak potężny.
robisz? Ja pierdolę.
Kurwa, PDX Kolos i chuj.
Dobra, chodź.
<laughs>
Idę ci go dobić.
Lepiej Kolos.
No już tak, już to Seba już to mówił wcześniej.
No.
Dawaj.
PDX Kolosutron.
Patrzcie, patrzcie tutaj, jak to się gra. Jeszcze jest ten.
Zeskoczył gdzieś. Schował.
Na górze gdzieś.
Jeszcze jest tam z przodu ktoś.
No, bo słyszę ten.
Zeskoczył, wiesz? Podnoszą się tam w smoku.
Watch out!
Podnieśli się. Dwóch, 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 dwóch.
Jest, jest, widzę, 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 widzę. Widzę, widzę, widzę.
No, no, no. Żółty kontener. Kurde, chciałem ci dobić tego gościa, ale nie zrobię tego.
Nie, nie, no to dobijaj. Rób tam.
Ale ja go nie widzę właśnie.
A gdzie jest na górze? On jest na górze.
Tu jest
Watch out!
On jest na górze.
jeden.
Enemies ahead!
On był na górze tutaj u nas. Dobra.
Dobiłem ci. Jest za samochodem. Czuję? No i...
Znokowałem go! Znokowałem go pod tym. 10. kill! Essa wariaty! <laughs> Co tu się odpierdala? Śmiejmy się wszyscy! Róbcie klipy! 10. kill, Essa. Zboostowałem się sam.
Jeszcze jeden był.
Sam się zboostowałem. Ratchet XD pisze. To będzie mój najlepszy meczyk. Lepszego nie miałem chyba. Czaty, to jakieś... Chyba już umiem grać.
Nie wiem, gdzie jest ten ostatni. On się gdzieś schował. Boję się trochę, że wychyli zaraz jakoś głupio.
Ale nie mamy za bardzo strefy.
Zony nie mamy, no jedziemy stąd. Dobra, chrzanić go. Chuj mu na kurwę. Jedziemy.
Pójmy na kurwę. Ja jeszcze będę... Biegnij pierwszy, ja jeszcze będę tam patrzył mniej więcej, czy on tutaj coś próbuje.
Ja właśnie też tak sobie jeszcze spoglądam tyłem.
Czy on tam jeszcze coś próbuje. Ale nie. Kolos wyłącz tryb Rambo. Przecież prawdziwym Rambo jesteś ty, Dawidzie! To, że jeden meczek mi się dobrze zagra, to nie znaczy, że dobrze gram. <laughs> Ale teraz będę się mógł chwalić.
No, wejdźmy sobie na ulicę, bo to auto to jedzie tak. O rany. Czy ja tam ulicą dojadę? Dojadę chyba, co?
Chyba w końcu umiesz grać. Patrz, nawet moderator Grzegorz mnie pochwalił. Ura.
No.
Chyba se pójdę na ręcznym zjechać. Zaraz. Dobra, coś mi się tam wydawało, że jakieś tam chyba typy są, ale nie wiem. A tu daleko, to trzeba 800 metrów jechać.
Do zony trzeba jechać, no. Tylko paliwo nam się kończy. Patrz, zmienimy auto.
Ty w sumie mam 10 kili, to jest spoko.
To trzeba wygrać.
Ja na przykład mam 8. <laughs> Więc masz więcej, no.
Ale to dla ciebie, wiesz, zrobić 8 kili <laughs> to jest codzienność.
Meta. Nie wiem, o czym mówisz.
Kolos, wstawaj, to był sen. Sen? Aha, no dobra. Przyjdź jutro, będziesz pierwsza. Dobra, już jesteśmy w strefie. Dobra, co, pokazałem wam, jak się strzela z grubej emki, pokazałem wam, jak się strzela ze snajperki.
Tak.
Co jeszcze mam wam pokazać?
To teraz podrobi z AWM musisz pokazać.
Kuba. O, zawołamy też. Ogórek po drugiej stronie. Zobacz, Kuba, jak się gra, 10 kili. Wszystkie tutaj porobiliśmy. Nie zrobiłem tej nie zrobiłem tej wirtualizacji. Bo nie wiem jak.
Typów mamy po prawo i lewo. Wysiadamy. Musimy się leczyć. O Boże. Otwórz drzwi, tutaj. Chodź, chodź do środka. Nie! To było tak dobrze. <laughs> Szkoda, szkoda.
No trudno. No trudno.
Ale 10 kili miałeś. Miałeś, miałeś.